Ja miałbym ci dać walkę, ja bym ci nigdy nie uderzył. Bo jesteś...
Przepraszam, kurwa, ale już nie dam rady ciebie słuchać, kurwa. Co ty seplenisz pod tym nosem, kurwa?
Gdzie ty masz zasady? Ty słuchaj, gdzie ty masz...
O jakich zasadach i charakterze?
No dobra, ale...
Kurwa, przepraszam, ale nie da się więcej ciebie słuchać, kurwa.
Dobra, posłuchaj mnie.
Ty mi dasz walkę.
Ale posłuchaj, ciebie, ty nie musisz mnie słuchać.
Posłuchajmy eksperta od zasad. Gracjan, proszę nauczyć Natana Marconia.
To powiem ci tak, nie wiem, nie pamiętam dokładnie z kim, bo jakby mówię, ja tutaj się znalazłem totalnie przypadkiem. Ja tutaj toczę sportową walkę z zawodnikiem UFC, Stalin Tuarchi, który jest jeszcze cięższy ode mnie, naprawdę jest mocny chłop. Ja tutaj przyjechałem totalnie przypadkiem zadać Denisowi pytanie, co się stało, że po drodze gdzieś tam się po prostu kiedyś był mocnym zawodnikiem, a teraz jakoś się, nie wiem, zepsuł, nie wiem, co się stało. I zadałem pytanie, jak to mógłbyś po prostu uciec z klatki i przypadkiem jakby zacząłeś mnie wyzywać i w ogóle. I pamiętam też, że po tym wszystkim ludzie wysłali mi filmik, jak ty się przebrałeś kiedyś za prostytutkę i cisnąłeś jakiemuś chłopakowi na temat jej matki. To są granice, których się nie przekracza i moim zdaniem charakter nie pozwala komuś przekraczać granic, które są przekroczone, rozumiesz? Ty po prostu przekroczyłeś granice, których się nie przekracza, rozumiesz? I za to powinieneś zostać zweryfikowany i więcej ci powiem. Cała Polska chciałaby, żeby ktoś się zweryfikował. I ogólnie to ja dałbym ci walkę, nie ty mi. Ja jakbym ci dał walkę, to jedynie na taki, posłuchaj mnie, nie przerywaj mi. Masz zasady teraz, tak?
Przepraszam.
Masz zasady teraz, oczywiście, wybaczam ci.
Dziękuję.
Więc posłuchaj mnie, jeżeli ty masz teraz zasady, słuchasz mnie, to mi nie przerywasz, więc posłuchaj mnie do końca. Więc jeżeli ja miałbym ci dać walkę, ja bym ci nigdy nie uderzył. Bo jesteś...
Przepraszam, kurwa, ale już nie dam rady ciebie słuchać, kurwa. Co ty pierdolisz?
No to gdzie ty masz zasady?
Seplenisz pod tym nosem, kurwa.
Ty słuchaj, gdzie ty masz...
O jakich zasadach i charakterze?
No dobra, ale...
Kurwa, przepraszam, ale nie da się więcej ciebie słuchać, kurwa.
Dobra, posłuchaj mnie.
Ty mi dasz walkę.
Ale posłuchaj, ciebie, ty nie musisz mnie słuchać. Słuchaj mnie ludzie też, tak? Nie tylko ty tu jesteś, ty nie jesteś najważniejszy. Nie jesteś pępkiem świata, wiesz co chodzi? Chodzi o to, że ja ci mogę dać na zasadach tylko i wyłącznie takich, bo ludzie by chcieli, żeby ktoś się zweryfikował.
Ja bym cię, chłopie, kurwa, zabił w oktagonie. Nie czaisz tego.
Słuchaj,
Chłopczyku.
ja ci mogę dać walkę tylko i wyłącznie taką, że ja mógłbym cię tylko liściować, tylko z otwartej ręki mógłbym cię bić i nie dlatego, posłuchaj mnie, nie przerywaj mi, nie dlatego, że ja chcę cię uderzyć, nie dlatego, że ja chcę cię pobić, tylko każdy marzy o tym, żeby ktoś cię zweryfikował.
Dobra.
Myślę, że jestem idealną osobą do tego, żeby ci zajebać liścia w pysk takiego, żeś najlepiej leżał, kurwa, cały dzień, osikał się, wstał i przemyślał sobie, i pomyślał sobie, że wcale nie jesteś żadnym zawodnikiem, nie jesteś żadnym, kurwa, influencerem, nie jesteś żadnym, jesteś po prostu nikim i zacząłbyś wszystko od początku, zacząłbyś, kurwa, szanować ludzi. Wpierdol ci się po prostu należy po to, żebyś zmienił, kurwa, swoje nastawienie do życia, bo ty w ogóle nie zmądrzałeś. Nawet po twoim tępym wyrazie, po twoim głupim ryju widać, że tyle jesteś tępy.
<laughs> Czekaj, kurwa, ty powiedziałeś, że jestem tępy?
W chuj.
Chłopczyku.